Hej, witam Cię serdecznie na podsumowaniu pierwszej sesji w tym tygodniu, tak więc zobaczmy i co się w tym momencie dzieje na rynkach światowych i na rynku krypto w tą pierwszą sesję w tym tygodniu oraz podsumujemy to, co się wydarzyło na rynku GPW. Jeżeli ta tematyka oczywiście Cię interesuje, to zachęcam do pozostania i pamiętaj o wniesieniu opłaty pay-per-view, czyli subskrypcja i dzwoneczek, łapa w górę i komentarz, czyli to jest forma podziękowania od Ciebie dla mnie właśnie za ten materiał. I nie przedłużając, przejdźmy pierw przez informacje, które dzisiaj dla Ciebie wyłuskałem, tak więc myślę, że tą informację warto będzie śledzić, czy będzie zakaz wychodzenia z domów dla wszystkich, tak więc zobaczymy, co tam ciekawego uradzą. Myślę, że warto na pewno słuchać dzisiaj jakichś wieczornych informacji, żeby może coś przekażą w tym temacie. Bardzo ciekawa informacja odnośnie popularności Netflixa, tak więc Netflix królem polskiego rynku streamingowego, tak więc na pewno trzeba będzie zwrócić uwagę na wykres Netflixa, bo pewnie na całym świecie przeżywa teraz niesamowity boom, ale to, co jest ciekawe w tym zestawieniu, to również bardzo wysoka pozycja CDA, jak widzisz, tak więc CDA jest mocno pompowane na rynku, no i oczywiście nie bez przyczyny, bo widzimy, że naprawdę przyczynia się to do mocnej pozycji właśnie tej platformy na rynku i oczywiście ze wzrostem ilości klientów, tak więc przełoży się to oczywiście na wyniki finansowe. Bardzo istotna i bardzo ważna informacja to jest według mnie news dnia, to jest, że FED tak naprawdę będzie mógł skupywać wszystko teraz bez limitów, tak więc po prostu popuścili totalnie hamulce, będą skupywać bez żadnych limitów, już nawet nie podają, jakiej wielkości środki będą przeznaczyć na to, tak więc tą informacją trzeba i powinieneś się zapoznać. Zresztą widzieliśmy dzisiaj dosyć dynamiczne wystrzały na wszystkich głównych indeksach, nawet Bitcoin po ogłoszeniu tej informacji wystrzelił do góry, tak więc myślę, że warto gdzieś z taką informacją się zapoznać. Oczywiście rynki już wróciły, ale wystrzały były dosyć konkretne właśnie po tej niespodziewanej decyzji, którą dzisiaj zamieścił FED. I przechodzimy teraz tradycyjnie do rynków właśnie zagranicznych, tak więc zobaczmy, co w tym momencie się dzieje na rynku zagranicznym, a widzimy, że ropa cały czas jest na bardzo niskich poziomach, 25,5 dolara za baryłkę w tym momencie trzeba płacić, tak więc zbliżamy się do tego, żeby przetestować te najniższe poziomy, które niedawno wynosiły jeszcze 24,5 dolara za baryłkę, tak więc dolar niespełna dzieli od tego minimum. Jeżeli chodzi o DAX-a, to DAX dzisiaj nawet mogę Ci pokazać ten moment wystrzału. To jest właśnie ten moment wystrzału, kiedy DAX naprawdę bardzo mocno wykręcił. Zresztą popatrz, jaka to jest rozpiętość cenowa. Minimum mamy 8100, a max mamy 9 prawie 100, tak więc 1000 punktów w jedną sesję. To jest po prostu jakiś kosmos, jeżeli chodzi o o to, co się teraz kręci na rynku. I widzimy, że DAX w tym momencie wycofuje, ale sesja jest oczywiście jak najbardziej na plus, 8707 punktów w tym momencie. Jeżeli chodzi o SP500, no to również był bardzo ładny wystrzał, ale już widzimy, że sesja amerykańska, która niedawno dopiero wystartowała, 2204 punkty S&P w tym momencie ma i już mamy dosyć mocne wycofanie, tak więc zobaczymy, czy rynki będą wychodzić dołem w dzisiejszego dnia. Sytuacja na Nasdaqu trochę lepsza, chociaż też już widzimy bardzo mocny cień podażowy na tym rynku, 6866 punktów, no i ciśniemy do dołu. Jeżeli chodzi o srebro, to srebro jak i złoto również zareagowały na te informacje odnośnie Fedu i to pozytywnie, bo zaczęły drożeć. Tak więc widzimy, że srebro 12 dolarów 86 centów za uncję i mamy sesję wzrostową i złoto na tych informacjach bardzo mocno wybiło do góry 1543, tak więc przerwało ten swój marazm i mamy sesję bardzo mocną wzrostową na kursie złota. Jeżeli chodzi o waluty do złotówki, to dzisiaj frank 4,35 i ciśnie bardzo mocno do góry, tak więc mamy naprawdę bardzo wysokie poziomy, jeżeli chodzi o waluty, złotówka się mocno osłabia, to samo z euro 4,60 już jest przebite, tak więc sytuacja wygląda bardzo, bardzo słabo dla złotówki. No i oczywiście dolar również mocno 4,28 już jest bliski tego, żeby zamknąć dzisiejsze notowania powyżej swoich wcześniejszych maksimów. Jeżeli chodzi o WIG20, to widzimy go w odwrocie 1392 punkty, sesja słaba, otwarta luką spadkową. Nie spodziewaliśmy się w większości, jak komentowaliśmy, rozmawialiśmy z sobą w komentarzach, to chyba nikt się nie spodziewał pozytywnego otwarcia po tych wszystkich informacjach, które napłynęły na nasz rynek przez weekend właśnie w związku z rozwojem tej obecnej naszej sytuacji w kraju. No to mamy otwarcie luką spadkową, no i mamy WIG20 w wycofaniu, tak więc dzisiaj jak najbardziej shorty w grze. Zerknijmy sobie szybko na rynki oczywiście krypto, zobaczmy, co tam się dzieje. Indeks strachu 10 i jest to bardzo słaby wynik, tak więc strach na rynku krypto cały czas jest mocny, 65,5 dominacja bitcoina, czyli cały czas nam tutaj rośnie. Bitcoin w tym momencie kosztuje 6201 dolarów za sztukę i rośnie do tego momentu 2%. Jeżeli chodzi o pozostałą dziesiątkę na CoinMarketCap topową, to Bitcoin SV 3% do góry, Litecoin 3% do góry. I to są te największe wzrosty, jeżeli chodzi o topową dziesiątkę. Zerknijmy na pozostałe projekty. Największy w topowej setce projektów to jest Status, który urósł 21%, V-System 7,48%, MCO 7,23%. I jak widzimy, nie jest to zbyt mocne ruchy, jeżeli chodzi o rynek krypto. Zerknijmy na spadki za to z drugiej strony. Najmocniej dzisiaj traci 8 ponad procent Hedera, Vaxy 7,67, Bitcoin 6 czy 5,69 Siacoin, czyli też nie mamy jakichś nie wiadomo jakich mocnych spadków, wręcz bym powiedział, że no dzisiaj jest taka, można powiedzieć, normalna sesja. Jeżeli chodzi teraz o rynki polskie, to zerknijmy i zacznijmy od tych wszystkich zestawień, które dla Ciebie prowadzę. Tak więc na pierwszy ogień idą spółki produkcyjne, które wytwarzają podstawowe rzeczy, które być może będą mogły być ciekawie rozgrywane właśnie w kontekście tego, jeżeli też cała sytuacja obecna się będzie przedłużać. Tak więc sam możesz oczywiście dodawać spółki, które według Ciebie mogą tutaj pasować do tego zestawienia. Mamy Pamapol, który urósł dzisiaj 4,70, makarony spadły 6%, Harper 4%, ciasteczka 7%, Cambridge bez zmian, czyli czekolada nic się nie zmieniła. Jeżeli chodzi o pogromcy wirusa i miałeś okazję nawet obejrzeć ich z bliska na wykresach, bo mam na kanale oczywiście w sobotę okazał się przegląd tych spółek. STPFL urósł 3,5%, ORPF 1,85%, CN Pharma bez zmian, a na minusie najwięcej Medcamp 17%, Cormay 12%, DataWalk 9%, Biomaxima 8% czy 4 Bird. Pozostałe, tak jak widzisz, w obrotach Biomaxima 4 miliony 800, Cormay 4 miliony 100 czy 2 700 właśnie Mercator. Jeżeli chodzi o dywidendy, to dzisiaj bardzo mocno wygrzewane było CDA, w dalszym ciągu 36% do góry po tych ciekawych zrzutach, które również Ci pokazywałem w nagraniu dywidendowym, które znajdziesz u mnie na kanale. Pojawiło się w niedzielę Nordcoast 5% do góry, Apator 4%, Simple po 1 razem z RefPlug i potem mamy również obsunięcia, tak więc mBank stracił 9%, IMS 9%, PKO BP 6%, 6 również Arctic, Izostal 6,36, 5,44 PKN Orlen, tak więc to są te dzisiejsze spadki, jeżeli chodzi o dywidendy. Po odcięciu mamy i firmę, która, jak dobrze pamiętam, chyba dzisiaj wypłaciła dywidendę. Jeszcze zerknijmy sobie nawet z czystej ciekawości, czy rzeczywiście, żeby to potwierdzić, czy rzeczywiście tak jest. Zobaczmy, dywidenda, czyli firma dzisiaj wypłacała. Dokładnie tak, 23 mamy wypłacenie dywidendy przez firmę, tak więc jeżeli miałeś spółkę w portfelu, no to już prawdopodobnie masz oczywiście na swoim rachunku dywidendę płynącą z tej spółki. Tak więc po odcięciu dywidendy mamy bardzo silny wzrost Atlanty, prawie 10% i firma właśnie 64 setne. Jeżeli chodzi o po odcięciu dywidendy Mobruk, praktycznie no nic się nie wydarzyło, nie było żadnego ruchu na tej spółce. Synektik 4,80 na minusie. Jeżeli chodzi o spółki gamingowe, to widzimy, że Falcon wystrzelił 9% na nieznacznym obrocie, Moonlight pomimo również ciekawych informacji, które dziś na rynek napłynęły, tylko 7 do góry, Artifex 2, Boombit, Playway Vivid i Bloober po ponad 1% do góry i wszystko inne jest w odwrocie, tak więc jeżeli oglądałeś przegląd spółek gamingowych, kiedy naprawdę mieliśmy bardzo udany tydzień ubiegły dla tej branży, no to teraz widzimy, że mamy branżę w odwrocie. Warsaw stracił blisko 20%, H-Games 15%, Kubik 14%, Redzik 13%, 11% CFG, Klabater 9%. Poszukajmy indeksu, czy był dzisiaj i jak był rozgrywany. Dzisiaj short 1% na minusie, 18 621 punktów. Jeżeli chodzi o obroty, to CDProjekt liderem, 115 ponad milionów akcji się przemieniło, 0,5% na minusie, 265 zł 20 groszy jedna akcja CD Projektu kosztuje, tak więc dzisiaj starcie popytu z podażą z przewagą na korzyść podaży. Jeżeli chodzi o Playway, to ponad 10 milionów akcji, TS Games 9 milionów 800, 11bit 5 milionów 100, Boombit 1,5 bańki, Bańka 400, Fun51 czy Bańka 100 Bloober. To są te topowe obroty, jeżeli chodzi o gaming. Jeżeli chodzi o WIG Banki, to dzisiaj mamy najmocniejsze wzrosty na Santanderze 2,5%, BNP 1,25% i pozostałe banki w silnym odwrocie. Najwięcej traci Santander 12%, Millennium 9,9%, również mBank, Alior 7, 7, prawie PKO BP czy PKO SA również bardzo podobny wynik, czyli mamy totalny odwrót znów na bankach. Sam indeks 4069 punktów, 7% w dół. Największe obroty 73 miliony PKO BP, 49 PKO SA, Santander 27 milionów. Jeżeli chodzi o branżę OZE, tak więc odnawialne źródła energii, Polenergia 5,58 na plusie, ELQ 2,70 i Mid Energia 41 setnych, pozostałe spółki bez zmian, w tym najmocniej traci Figen 20%, Novavis 14%, 01 Sabaton 11%, Columbus ponad 9%, jak również Sunex również ponad 9% w obrotach. 1 200 0 Sabaton, Bańka na Columbusie, Novavis 422 tysiące. Tak wyglądają właśnie te spółki z branży OZE. Jeżeli chodzi o spółki te drogie pod względem ceny za poszczególną akcję, 2% Żywiec do góry, Grka 1 i Benefit nieznacznie 28 setnych. Za to mBank traci najwięcej 9%, Vigo System 6 czy Kenty 4%. W obrotach liderem LPP 17 ponad milionów, 9 milionów 800 mBank i 11bit 5 milionów 100. Jeżeli chodzi o indeksy, to dzisiaj wszystko na czerwono, poza WIGCM, który urósł 0,8, no i oczywiście shortem, bo short był dzisiaj w grze. Kto rozgrywał kontrakty na pozycjach krótkich, to serdecznie gratuluję zysków. Najwięcej tracą indeksy, które w tym momencie Ci wymieniam, tak więc MSFIN 7 ponad procent, również WIG Banki ponad 7, Moto 6,87, MS Bas 6,11, 5,80. Górnictwo, w tym od razu mamy WIG20, który oberwał 5,5% ponad, Potem mamy mWIG40, który stracił ponad 3%, 2785 punktów, 1405 oczywiście WIG20 i sWiG80 9822 punkty, traci ponad 2%. I właśnie zerknijmy teraz w szczegółach, jak wygląda ta sesja, czyli zerknijmy, co się wydarzyło na WIG-u 20, a na WIG-u 20 mamy wszystko na czerwono, nie ma żadnej spółki, która choćby się zatrzymała na zerze, najmniej tylko stracił właśnie CDProjekt, niespełna 0,5%, LPP 1,65 czy PGNiG prawie 2%, a najmocniej oberwał Santander 12%, mBank 9,82, CCC 9,12, Orange 9, JSW 8, tak więc widzimy, że mamy mocne spadki. Liderem obrotów CDProjekt 115 milionów, 85 milionów PZU, PKO BP 73 czy 70 również milionów PKN Orlen. I zerknijmy na średnie spółki mWIG40 teraz na ekranie. Tak więc zobaczmy, co tutaj się dzieje. Comarch 5% do góry, Kruk 3%, Budimex prawie 3% i Famur 2,63%. To są te topowe wzrosty. Jeszcze kilka dosłownie spółek, które dały dzisiaj jakąś dodatnią stopę. Pozostałe w odwrocie. Millennium traci najwięcej 9%, 9 Amica, 9,5 Amrest, Intercars 8,28 czy Forte 8,20. Jeżeli chodzi o obroty, to liderem jest Eurocash ponad 11 milionów, Playway ponad 10, Amrest ponad 9 900, 9800 TS Games. Jeżeli chodzi teraz o właśnie sWiG 80, czyli zerknijmy sobie na indeks tych najmniejszych spółek. Zobaczmy, co tutaj się ciekawego działo. OAT wystrzelił prawie 12%, bardzo ładnie. Elbudowa 9%, Mangata 6,60, Zepak 6, piąteczka na Pepie czy Apator 4,32, również Boryszew do góry. Jeżeli chodzi za to o te spółki, które dzisiaj najmocniej w tym indeksie traciły, oczywiście pamiętaj, że zawsze możesz sobie zatrzymać, gdy przewijam, żeby sobie w szczegółach na te spółki popatrzeć, które mogą Cię interesować, a być może masz je w portfelu. Enter 10,75 na minusie, Autopartner 9,40, Ovostar 9,9 również DataWalk czy Medical 8,64. Tak więc widzimy, że również dzisiaj mamy dosyć mocne obsunięcie na sWiG 80. W tym największe obroty generuje Mercator 2 miliony 700, Bańka 900 Rainbow, Bańka 700 Elbudowa, Bumbit 1,5 bańki, Bańka 200 Asbis czy milion Alumetal. I teraz zerknijmy na indeks dla wszystkich wilków z Wall Street, czy dzisiaj również dał zarobić dwucyfrowe stopy zwrotu swoim inwestorom. Tak więc zobaczmy spółki groszowe na ekranie i mamy Infoscan, który na zamknięcie 88, oczywiście do weryfikacji, Polman 45, Tu Intellect 40, CDA 36, potem mamy Property 22, czy też Shar 17, tak więc widzimy, że tych dwucyfrowych stóp zwrotu również dzisiaj jest. Może obroty, jak to na New Connectie, nie powalają i nie wyróżniają się tak na tle tych wszystkich wzrostów, no ale oczywiście mają one miejsce. Jeżeli chodzi o spadki, to dzisiaj najmocniej na New Connectie oberwały następujące spółki.
GKSK 30%, Laurent 25%, Synerga 25%, Edison również, Figen ponad 20%, czy Warsaw 19%. Tak więc widzimy, że te dwucyfrowe dzisiaj spadki mają miejsce i to nawet na podwyższonym obrocie, bo widzimy, że Medcamp 17% na bańce 700 to jest duży obrót, czy Kubik Games, czy Novavis również się wyróżniają na tle obrotem przy tych spadkach. Jeżeli chodzi o obroty, to tutaj liderem właśnie jest Biomaxima 4 miliony 800, JR Holding 2 miliony 100 i traci dzisiaj 7%, MBF Grupa 4% w dół i 2 miliony obrotu, Medcamp, Bańka 700, Bańka 400, Farm 51, CDA, Bańka 200, również Bańka 200, 01 Cebaton, Bańka 100 Blueber i SCPFL ponad milion razem z Columbusem. I na koniec mamy oczywiście WIG, czyli indeks szeroki. Zanim przejdę oczywiście tradycyjnie do indeksu szerokiego i zobaczymy, kto tutaj rekordy wykręcił, no to trzeba zobaczyć, jak tam dzisiejsza sesja, czy była ospała, ile transakcji zostało zawartych, jakie obroty. Tak więc dzisiaj, jeżeli chodzi o transakcje, to było 138 939 sztuk, a obroty wyniosły już dużo mniej niż w ubiegłym tygodniu, 886 milionów 419 029 zł. I tak jak widzimy, liderem obrotów jest IDMSL, oczywiście do weryfikacji 36 na zamknięciu, potem mamy Resbud na zamknięciu 17,88, potem mamy MediaCamp 15%, Wikana 15%, Otmuchow 14%, czy Warimpex 13%. Tutaj OAT się wyróżnia 12% prawie wzrostem na podwyższonym obrocie, czy Elbudowa podwyższony obrót 9%. Tak więc widzimy, od razu da się szybko wyłuskać te, które wykręciły dzisiaj ciekawy obrót, na przykład Comarch 5% na 1 400 000. I jeżeli chodzi o spadki, to dzisiaj najmocniej na WIG-u, jak widzimy, oberwało Elzab 20, prawie 5% w dół. Potem mamy kolejną spółkę Tower 18%, Intersport 14%, Energoinstant 13%, Bowim 13% czy Cormway 12% razem z Santanderem. Tak więc widzimy, że te spadki oczywiście również dzisiaj mają dynamiczne miejsce. Tak więc dzisiaj rynki są w odwrocie. Tak więc jeżeli posłuchałeś rady i nie pozostałeś oczywiście z pozycjami na weekend, to powinieneś być zadowolony, no bo mam nadzieję, że uchroniłeś dzięki temu dużą część swojego portfela, bo tak jak Ci mówiłem, no ja już trzymam się tego, że od momentu tych zwałek, jakie miały miejsce na rynku już jakiś czas temu, zamykam pozycję w piątek i jeżeli mam ochotę, to dopiero otwieram je w poniedziałek albo dopiero we wtorek, w zależności od tego, jak sesje są rozgrywane. Raczej byliśmy zgodni wszyscy w komentarzach, że zakładaliśmy wspólnie otwarcia i sesję na minus dzisiaj, no i oczywiście tak się stało, tak więc te informacje rynkiem bardzo mocno szarpią, tak więc trzeba na to zwracać uwagę, jakie informacje na rynek napływają, jak mocno oddziaływują i co być może mogą przynieść one jutro. Tak więc jeżeli wiesz coś ciekawego, chcesz się podzielić jakimiś informacjami, to zapraszam Cię serdecznie do komentowania, do podzielenia się swoim zdaniem, wyrażania swojej opinii No i pochwal się oczywiście, czy dzisiaj udało Ci się coś ciekawego zakupić. Być może też udało Ci się coś zarobić, tak więc możesz się tym pochwalić. Trzymam kciuki za Twoje wyniki. Tradycyjnie przed nami kolejne 4 dni sesji. Oby były jak najlepsze. Pozdrawiam Cię serdecznie. Hej.